Bytom. Dzięki rozwojowi przemysłu i górnictwa przeżywa największy w dziejach rozkwit. Rynek wciąż pozostaje miejscem ważnym i reprezentacyjnym. Tę godność podkreśla wznoszący się u wylotu ulicy Gliwickiej wspaniały neorenesansowy ratusz z wysmukłą wieżą. Na środku rynku stoi okazały pomnik. Jego głównym elementem jest prostokątny cokół zwieńczony rzeźbą śpiącego lwa. Wyrzeźbił go słynny artysta Teodor Erdmann Kalide. Boki cokołu zajmują tablice z nazwiskami mieszkańców powiatu bytomskiego poległych w wojnie francusko-pruskiej. Lew jest zwrócony łbem do ratusza. Podobno mieszkańcy przeciwległej pierzei rynku czuli się z tego powodu nieco urażeni.